Czy ukrytym celem ruchu Ewangeliczna Polska nie jest przypadkiem zjednoczenie chrześcijan ewangelicznych w jedną nową denominację? Celem ruchu Ewangeliczna Polska jest tworzenie platformy współpracy między ewangelicznymi chrześcijanami, którzy wywodzą się z różnych denominacji. Nie tworzymy nowej denominacji. Wszystkie działania są po to, aby ludzie niewierzący poznali nas po wzajemnej miłości, szacunku i przez to byli zachęceni do szukania Boga. Skupiamy się na ewangelizacji, uczniostwie, rozwoju liderów oraz zachęcaniu kościołów do używania mediów do głoszenia ewangelii. Bliskie jest nam także wspieranie rozwoju ewangelicznych organizacji charytatywnych i społecznych. W sercu mamy także wspieranie zakładania nowych wspólnot niezależnie od denominacji. Naszym wspólnym celem jest to, by w dwa tysiące pięćdziesiątym roku jeden procent Polaków utożsamiał się z ewangelicznym chrześcijaństwem, które wywierać będzie znaczący wpływ i będzie miało pozytywny wizerunek w społeczeństwie. Jako ruch przyjęliśmy wspólne dla wielu ewangelicznych chrześcijan zasady wiary i wartości, czyli zasady wiary Aliansu Ewangelicznego w Polsce, Bebbingtonowską definicję ewangelikalizmu oraz Przymierze Lozańskie.